O, witam, witam. Dzisiaj odcinek od dwustu kurwa do kosy, ale crazy, ale dobra. Once time. Więc dobra, od dwudziestu złotych do kosy to jest crazy, nie? Bot Bandura, tryb zwykły i Kraken zje skins Army. O, dziękuję. Takie fajne skiny. Jakby chujowe, ale kasa jest. Mm. Jeszcze Respecta zobaczył na czterech, nie? Respect Six Seven Skins Army, mocne. Shelly i Black Skins Army i ja, nie? I sprawdzamy, co z tego wyjdzie. Kolejna bitwa mi oddaje. Zajebiście. sześć dwadzieścia cztery. Crazy trochę się robi. O tu item, o kurde. Trochę już te itemki kosztują. To sprzedam i zobaczymy na końcu odcinka, czy będę na zero, bo wpłacimy dwie dyszki i zobaczymy. A Goldsona zobaczysz mi odda, nie? Mam dwanaście osiemdziesiąt osiem i zobaczymy, nie? Famas Mołotow siedemdziesiąt sześć groszy, ale to nie jest aż takie oddanie. No to jedynie no, no i przegrałem pierwszą bitwę dzisiaj. Dobra. A no, ale nie ma się, no, Safari Smash. Nie. No, mówiłem. Safari Smash, Safari Smash. I to. Bo to lepsze skiny. trzynaście osiemdziesiąt osiem. Dzisiaj próbujemy zrobić kosę, nie? Goldsonów nie lubię aż tak, szczerze mówiąc. Stworzę coś sam. Sticker i Farmit. Dobra, siedemdziesiąt. Damy na dwóch i zrobił point rush na trzy skrzynki. No to opponent's time, opponent's time, sticker. No to, to, to. Dobra, a więc tak, zrobimy tak. Farm it, sticker i chuj, underdog. Nie lubię underdoga, ale no. Dzisiaj wyjątek, kurwa, robimy i underdog. Znak zapytania, znak zapytania Skins Army, ciekawe. Uuu, uuu, dziękuję kolego. Dziękuję, koleżko. Jedynie, że jeszcze odda skrzynka, to o mi podziękuję. No ale dziękuję, kolego. Za ile? trzynaście dwa złote i dwanaście groszy. Fajna bitewka. I spróbujemy jeszcze Szymonka i Einer Dollar. osiem groszy dostanie i zobaczymy, ile mam. Underdog. Mm.
No dobra, najwyżej przegram, nie? Czy może ktoś dołączy? Szymonek co może trafić się Halloweenko, ale Szymonek lubi trafiać to często. Szymonek nie to on trafi i ja. Czyli dolar jedynie już jest większa szansa. Więc przywołaj boty. No i cyk, tą skrzynką Pewor. Pewor i tą, skrzy- tą bitewką kończymy tą rozgrywkę. Ten odcinek w sensie. Ja wiedziałem, że to trafię. I teraz sobie dolar pokażę wszystko. Okej. Okej. Nie oddała bitewka. Totalnie nie oddała. Gówno sam potrafiłem. Ale okej. Rozumiem. I ile? No, trochę się podwoiło. A więc dobra, dziękuję za ten odcinek. I, i, i siema.